Zdaje się, że udało się ją wprowadzić już do start boxu. Czekamy więc na sygnał do startu. I drzwiczki się otworzyły, tysiąc sześćset metrów do pokonania, od razu Pyrrospa przechodzi na front, ale już zdaje się, że tam obok niego pojawiła się Dyplomacja, która go wyprzedziła. Dyplomacja i Pyrrospa, blisko jest Zazona, blisko jest także Wieża Orientu. Konie galopują dość mocno zgrupowane na końcu Kaldera, ale nie ma najmniejszej straty do pozostałych koni. Na front teraz przechodzi Orletta. Orletta jest na pierwszej pozycji, na drugim miejscu Dyplomacja, na pozycji trzeciej Elleneusz, następnie Wieża Orientu, Pyrrospa, dalej Zazona, Egera, następnie Akaria i na ostatnim galopuje Kaldera. Konie mają jeszcze do pokonania niecały kilometr. Wchodzą teraz w zakręt. Orletta jest na froncie, na pozycji drugiej, tam ciasno, kilka koni walczy o objęcie jak najlepszej pozycji przed wyjściem na prostą finiszową. Orletta na froncie, na drugie zdaje się, że wskoczyła znowuż Dyplomacja, na trzecim jest Elleneusz, na pozycji czwartej Wieża Baśni i zbliża, Wieża Orientu i zbliżają się już do prostej finiszowej. Wyprowadza Orletta, na pozycji drugiej jest Elleneusz, na miejscu trzecim Dyplomacja. Mają niecałych pięćset metrów do celownika. Orletta cały czas na prowadzeniu, ale już teraz właśnie wyprzedził ją Elleneusz i to on jest na froncie. Elleneusz, Orletta włącza się tam do walki Akaria. Elleneusz, Akaria i Orletta. Elleneusz i Akaria. Te dwa konie nieco oddaliły się od pozostałych. Tam włącza się jeszcze Dyplomacja i Zazona, ale wydaje się, że już nie dogonią prowadzącej dwójki. Elleneusz i Akaria. Akaria wychodzi na front i wygrywa tę gonitwę przed Elleneuszem. Akaria, Elleneusz, następnie Dyplomacja, Zazona, Wieża Orientu, dalej Egera, e, przepraszam, Orletta, Egera, a na ostatnim Kaldera.